Główna idea jest taka, żeby budować relacje z dzieckiem, żeby być z tym dzieckiem w różnych miejscach, żeby móc tutaj spotkać się z mamami, móc porozmawiać, usiąść tu na kanapach, usiąść przy stole, napić się kawy. Siedzimy, rozmawiamy, czasem zapraszamy gościa, organizujemy sobie same zajęcia, tylko zapraszamy tutaj bardzo dużo gości, tak? Że mieliśmy i policjanta, i panią leśnik, i panią od masażu, i logopedę, i dogoterapię. Witaj Agato, witaj Tomku, jak się macie, jak się macie, wszyscy was witamy, rączkami machamy, klas, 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 klas.
Fundacja Rozwoju Rodziny rodzicdziecko.pl zaprasza do klubów rodzica na terenie Gdańska na bezpłatne zajęcia dla rodziców z dziećmi od 0 do 6 lat. Więcej informacji na www.rodzicdziecko.pl.